Magdalena Szymańska-Pietrzak reprezentuje Rydzyński Ośrodek Kultury, Bibliotekę Publiczną Miasta i Gminy Rydzyna. Znajdujemy się przy Bibliotece Kultury, gdzie niespełna 4 lata temu otrzymaliśmy dofinansowanie w ramach Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, którego reprezentował Instytut Książki, na kwotę 918 tysięcy złotych. Pozwoliło nam to na przeprowadzenie remontu z modernizacją biblioteki. Przez ostatnich 10 lat pozyskaliśmy ponad 1 200 000 złotych, co pozwoliło nam również na przeprowadzenie remontu i poprawę infrastruktury Rydzyńskiego Ośrodka Kultury. Między innymi wymieniliśmy stolarkę okienną, drzwiową, remont dachu, przeprowadziliśmy remont pomieszczeń sanitarnych, kuchennych, salkę plastyczną, wymieniliśmy podłogi oraz zakupiliśmy nowe stoły i krzesła. I to wszystko pozwoliło nam na stworzenie optymalnych warunków rozwoju dla każdego uczestnika zajęć i czytelnika biblioteki. Podstawową działalnością Ośrodka Kultury jest stworzenie wizji placówki przyjaznej dzieciom, młodzieży oraz seniorom, otwartym na ich potrzeby oraz dającą możliwość rozwoju, realizacji ich pasji i zainteresowań. Celem Ośrodka Kultury jest zapewnienie ciągłego rozwoju naszych placówek, oczywiście na miarę naszych możliwości finansowych, stworzenie oferty kulturalno-bibliotecznej oraz kształtowanie pozytywnego wizerunku placówek w środowisku lokalnym i ogólnopolskim. To wszystko również dzięki sekcjom Ośrodka Kultury. Mamy szczęście do instruktorów, którzy swoją pasją, doświadczeniem i zaangażowaniem prowadzą zajęcia taneczne, plastyczne i chóralne, do których uczęszcza niespełna 200 osób z naszej gminy i nie tylko, wśród nich dzieci i młodzież. Zapraszam serdecznie Państwa do skorzystania z bogatej oferty czytelniczej i kulturalnej Ośrodka Kultury Biblioteki Kultury w Rydzynie.